Cześć, witam Was wszystkich serdecznie. Przepraszamy za długą przerwę i naszą nieobecność na naszym kanale. Wracamy dzisiaj. Eee, Chcę Wam opowiedzieć historię naszej Bambi, która w dniu dzisiejszym w końcu wyjeżdża do Białowieskiego Parku Narodowego. Tą historię pewnie większość z Was już zna, ale dla tych, którzy jeszcze jej nie wiedzą, przypomnę, że Bambi trafiła do nas jako sierotka blisko pięć tygodni temu. Początkowo e, myśleliśmy, że będzie z nam, nią, nam z nią ciężko tak naprawdę, ale podjęliśmy wyzwanie. Udało się nam. Bambi jest z nami już prawie pięć tygodni. Początki były dosyć trudne. Musieliśmy nauczyć ją odruchu ssania. Musieliśmy ją odpowiednio żywić, odpowiednio karmić, musieliśmy się nią odpowiednio opiekować. Widzieliście zapewne kilka zdjęć, kilka ujęć filmików. Bambi teraz jest całkowicie socjalizowana niestety. Na wolność niestety nie może już wrócić. Ona powinna bać się cały czas człowieka. Powinna się zachowywać jak na prawdziwą sarnę przystało. Niestety tak teraz nie jest. Bambi na widok człowieka cieszy się. Bambi sama podchodzi, chce się z każdym przywitać. Zaprzyjaźniła się nawet z pieskami. No to jest akurat minus, tylko że Bambi trafiła do nas w takim wieku, w którym nie zaznała tego życia, jakie powinna mieć w przyszłości. I w końcu nadszedł dzisiaj ten dzień. Za chwilkę będziemy wyjeżdżać. Pokażemy Wam, jak to wszystko wygląda u nas, jak przygotowaliśmy się do transportu, bo to też nie jest łatwe. Pomimo tego, że sarenka już się nas w ogóle nie boi. Ona nas zna, ona nas lubi, ona się cieszy na nas widok. Jednak e, te siedem godzin drogi, które jest przed nami, musi być odpowiednio opracowane. Specjalnie wyjeżdżamy dosyć późno. Mamy teraz godzinę dwudziestą trzecią dwadzieścia. Planowany wyjazd jest o troszkę po północy, tak abyśmy byli spokojnie na rano, tak aby droga, która jest przed nami, była całkowicie spokojna, by Bambi całą drogę się nie stresowała. Dlatego jedzie oczywiście z nami lekarz weterynarii, który będzie wszystkiego pilnował. Dlaczego podjęliśmy decyzję o przetransportowaniu jej do Białowieskiego Parku Narodowego? Powiemy Wam później, jak już na miejsce dojedziemy. Na pewno prosimy o to, abyście nie krytykowali naszej decyzji. Wiadomo, są na pewno bliższe ośrodki, jednak my wybraliśmy ośrodek w Białowieży ze względu na warunki, jakie tam panują. Zobaczycie je później na pewno sami. A teraz trzymajcie kciuki, by nam wszystko się udało.
Cześć.
Co to malutka, wyjeżdżasz już. Fajnie ci było z nami, co? Co to mamy ciekawego? Tak, klatka, w której będziesz za chwilkę jechać. Specjalnie do ciebie przygotowana. Kto to jest? Bambi. Kto to taki ciekawy, co? Cześć. Cześć. Zarazem cześć i żegnaj. Fajnie było cię poznać. Ale nic. Wyruszamy.
Cześć! Witam Was ponownie. Jak widzicie, jesteśmy już prawie na miejscu. Tak naprawdę zostało nam do miejsca docelowego jakieś dwieście metrów. Nasza Bambi dzielnie przeżyła podróż z nami. Teraz chciałbym Wam odpowiedzieć na pytanie, które zadałem na początku. Dlaczego tak postąpiliśmy? W Polsce jest kilka ośrodków, które mogłyby zaopiekować się naszą podopieczną, naszą sarenką. Jednak my wybraliśmy Białowieski Park Narodowy, a dokładniej rezerwat żubrów, z kilku pewnych względów. Po pierwsze, ten ośrodek ma warunki najbardziej zbliżone do środowiska naturalnego, w jakim na co dzień powinna bytować nasza sarenka. Po drugie, pracują tutaj osoby bardzo odpowiedzialne, potrafią się zaopiekować zwierzętami jak naprawdę nikt inny. My w stu procentach ufamy tym osobom, dlatego właśnie też z tego względu przekazaliśmy ją naszą Bambi. Po trzecie, tak naprawdę od samego początku, kiedy trafiła do nas Bambi, byliśmy w stałym kontakcie z dyrektorem Białowieskiego Parku Narodowego, doktorem Michałem Krzysiakiem, jak i lekarzem weterynarii yy, pracującym w tym parku, doktor Elwirą Plis, którzy wyrazili chęć pomocy nam i chęć opieki nad tą sarenką. Dlatego dziękujemy im serdecznie za wszystko, co dla nas zrobili i miejmy nadzieję, wy też trzymajcie kciuki, aby nasza sarenka dorastała tutaj. Na pewno będzie miała się świetnie, a my będziemy ją stale odwiedzać. Pokażemy Wam na pewno za kilka miesięcy, jak wyrosła. Trzymajcie kciuki. Dzięki.